Rolowanie tylnej strony mięśni podudzia. Przyjmij sobie pozycję w siadzie, a następnie nogę, którą będziesz masował, oprzyj sobie na wałku. Drugą nogę dla zwiększenia obciążenia połóż sobie na nodze masowanej, a następnie lekko unosząc pupę i lekko opierając się na rękach, wykonaj powolne przeciągnięcie od ścięgna Achillesa do kolana i wykonaj sobie około piętnastu takich powtórzeń. Bardzo istotne jest to, aby opracować cały mięsień, dlatego możesz wykonać również rotację wewnętrzną w stawie biodrowym, dzięki czemu będziesz mógł opracować wewnętrzną stronę mięśni podudzia i powtórz ćwiczenie, piętnaście powtórzeń. I to samo wykonujemy dla rotacji zewnętrznej w stawie biodrowym, również dokonujemy obciążenia i wykonujemy piętnaście pociągnięć od Achillesa do kolana. Jeżeli w trakcie rolowania trafisz na miejsce, które będzie bardziej bolesne, a po zwiększeniu kompresji ból zacznie promieniować w którąś ze stron, najczęściej w kierunku do Achillesa, zatrzymaj się na chwilę i poczekaj, aż ten ból ulegnie zmniejszeniu. Następnie wykonaj sobie parę ruchów oscylacyjnych i wróć do rolowania całego mięśnia.